Cześć wszystkim, ja jestem Szobu i witam was bardzo serdecznie w filmiku, w którym chciałbym przedstawić wam swoje top pięć soundtracków z anime. Na miejscu piątym umieściłem anime o nazwie Kill la Kill. Jest to anime dość świeże, ponieważ wyszło mniej więcej pod koniec zeszłego roku i jeżeli chodzi o całokształt tego anime, to było to anime bardzo absurdalne, wypełnione wręcz po brzegi akcją. I muzyka, którą nam w nim zaserwowano, moim zdaniem do tego anime pasowała idealnie. Jako że to anime obfitowało w zwroty akcji, wiele absurdalnych momentów, to moim zdaniem ta muzyka, ze względu na swój wydźwięk, podkreślała te wszystkie momenty idealnie, sprawiając, że to anime oglądało się znacząco lepiej. Na miejscu czwartym umieściłem anime o nazwie Samurai Champloo. Jest to anime, które bardzo mocno zahacza o kulturę hip-hop i tym samym przeniosło się to też na muzykę. Ja, jako że miałem styczność swego czasu z tą kulturą, to wiem, że ta muzyka, która została stworzona przez artystę o pseudonimie Nujabes, bardzo dobrze odzwierciedla te rytmy, klimat tej muzyki. I to anime obfitowało w wiele momentów melancholijnych, w których musieliśmy się zastanowić nad przekazem, nad tym, co widzieliśmy. I ta muzyka, która się cechowała tym, że było wiele rytmów, które powodowały różne emocje, pasowała idealnie do anime. I bardzo gorąco zachęcam was, abyście to anime obejrzeli, bo jest naprawdę świetne i jest to jedno z najlepszych anime, jakie obejrzałem w swoim życiu. Na miejscu trzecim umieściłem anime, które wszyscy znają bardzo dobrze. Otóż Fairy Tail. Fairy Tail każdy z nas może zarzucić wiele, ale to, czego temu anime w żaden sposób zarzucić nie można, to jest słaba muzyka. Z shounenów, które znam, Fairy Tail ma zdecydowanie najlepszy soundtrack. Jest tak piękny, tak idealnie dopasowany, że tych wszystkich utworów mógłbym słuchać godzinami. Naprawdę. Na miejscu drugim umieściłem anime o nazwie Fate Zero. Fate Zero to po prostu klasa sama w sobie. Nie dość, że genialne skonstruowanie fabuły, świetne postacie, wyraziste, oryginalne, piękna kreska, to jeszcze genialna muzyka. Tyle emocji, ile mi ona dostarczyła podczas oglądania, to po prostu bajka. Jest tak piękna, dostarcza tak niesamowitych wrażeń, że to po prostu trzeba usłyszeć. Polecam wam z całym sercem. I na miejscu pierwszym anime o nazwie Kara no Kyoukai. Na chwilę obecną mam obejrzanych ponad trzysta pięćdziesiąt serii, ale w żadnej z tych serii nie spotkałem się z tak pięknym, tak zmysłowym, tak pobudzającym wyobraźnię soundtrackiem, jak właśnie w tej. Jest tak genialny, tak niepowtarzalny, że z tego show czyni coś wyjątkowego. To zdecydowanie trzeba usłyszeć i zobaczyć. Okej, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.